Dobry, ja jestem Maciek i witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a Co wolisz? Edycja Fortnite. Dostałem maila od widza, który poprosił mnie o nagranie kolejnego odcinka Co wolisz i właśnie nagrywam z tego twojego tutaj. Jeśli to oglądasz, skomentuj. Naprawdę super, naprawdę jestem zadowolony, że aż tak bardzo, bardzo dobrze przyjęliście mój wcześniejszy odcinek. Mam nadzieję, że ten tak samo bardzo dobrze się przyjmie, więc dajcie od razu łapkę w górę i lecimy z odcinkiem. Z kodem M C K otrzymasz trzy procent zwrotu za gierkę, którą kupujesz na stronie G dwa A, więc zapraszam serdecznie, druga linijka opisu. Za kim jesteś? Aktualizacja sześć trzydzieści, okej. Żarcie na starcie, wow, to jest dosyć stary update, patrzcie. Czyli za kim jestem? Team Burgerek czy Team Pomidorek? No cóż, w sumie nigdy się nie zastanawiałem nad tym, więc teraz jest chyba pora na to, żeby się zastanowić. I oczywiście wy piszcie w komentarzach, piszcie każdą odpowiedź, którą tutaj będziecie zaznaczać, a ja zaznaczę sobie, no właśnie nie wiem za bardzo. Być może zaznaczę, hmm, wiecie co? Ej. Ej, dopiero teraz zauważyłem, lol, patrzcie! Team Burgerek, ale tu jest pomidorek. Ej, lol! Ej, nie wiem, czy to jest troll od twórcy, czy nie, ale dopiero teraz ja to zajarzyłem, o kurde, ej. Pewnie, pewnie połowa z was teraz napisała, ej, ale tu są złe obrazki, odwrotnie. Nie, dobrze, dobrze, ale jestem, jestem, wiecie, no, spostrzegawczy, więc zauważyłem, przed wami, przed wami zauważyłem. Dobra, wiecie co? Team Burgerek, z tego względu, że lubię burgery i w ogóle, no zresztą tutaj widzicie, siedemdziesiąt jeden procent zaznaczyło burgerka, mimo że ma zdjęcie pomidorka. Nie wiem, czy tutaj ludzie bardziej patrzyli na zdjęcie, czy na podpis, ale no cóż. Jaki według ciebie jest najlepszy sezon Fortnite? Pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej. O kurde, a właśnie teraz przed chwilą, nie wiem, chyba wczoraj czy, czy dzisiaj, wczoraj czy dzisiaj, nie pamiętam, jeszcze nie byłem przed komputerem tak naprawdę. Wyszedł siódmy sezon, siódmy, ja już sobie zaktualizowałem. I takie dodatkowe pytanie ode mnie, czy kupiliście karnet bojowy? Piszcie, czy kupiliście, a ja zaznaczę w sumie, kiedy mi się najbardziej, najlepiej grało? Chyba czwarty sezon. W czwartym sezonie grałem najwięcej. Najbardziej, najwięcej grałem w czwartym sezonie. Nie wiem dlaczego. Może, nie wiem, nie, nie umiem na to pytanie odpowiedzieć, ale po prostu sezon czwarty, w sezonie czwartym najwięcej grałem, więc mogę powiedzieć, że wolę najbardziej czwarty sezon, chociaż siódmy też się zapowiada fajnie. Jaki jest twój rekord fragów? O kurczę, żebym ja tylko pamiętał. zero trzy, cztery, sześć, siedem, jedenaście, dwanaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i więcej. O kurde, nie no. Dobra, dosyć spoko są tutaj odpowiedzi takie, nie że jeden, dwa, trzy, cztery, tylko mamy tam mniej więcej średnia. E, czyli zaznaczę, że cztery sześć, no bo jednak, jednak, no nie jestem za dobrym graczem, ale coś tam potrafię ustrzelić, więc wiecie, no, trzeba się uczyć, co nie? A ile wy zaznaczyliście? Oczywiście napiszcie w komentarzu. Dobrze, lecimy dalej. Wow, ej, jedna osoba zaznaczyła dwadzieścia pięć i więcej, to musi być jakiś pro. To naprawdę musi być jakiś pro, niech ten pro się przyzna w komentarzach, co my tutaj mamy tu ciekawego.
Jaką strzelbą uwielbiasz grać? Strzelbę... Aha, okej. Szybka pompa, wolna strzelba, dubeltówka, strzelba pompka, nowa i ciężka pompka. Kurde, właśnie wiecie co? Z tych wszystkich to ja grałem tylko szybką pompą, wolną strzelbą, nową pompką i dubeltówką. Nie, właśnie dubeltówką nie. Ciężką pompą. A nową pompką chyba tylko raz i, i sobie chciałem, chciałem ją tylko przetestować, więc z tego wszystkiego tutaj chyba raczej zaznaczę szybką pompę, dlatego że no jest szybka i z bliska naprawdę bardzo łatwo ustrzelić, chociaż wolna strzelba no daje ten damage, ale jednak lepiej mi się gra szybką pompą. Ale z tego co widzę, no to tutaj naprawdę strzelbą, pompką nową gra najwięcej ludzi jak na razie. No z szybką pompką, okej, na, na równi. No bo mało odpowiedzi jest, wy nabicie więcej. Jesteśmy na razie prawie na równi ze strzelbą pompką nową. No okej, no okej, no może być i tak. O, okej, patrzcie na to, co to się dzieje się. No dobrze, e, jakiego twórcę wolisz? Może tak. Tego pierwszego pana nie kojarzę, więc nie będę zaznaczał, bo nie chce mi się teraz sprawdzać, ale tego pana kojarzę, może nie za bardzo kojarzę, ale coś, coś tam oglądałem jeszcze kiedyś, nie wiem, kilka miesięcy temu oglądałem. Robię jakieś filmy, teraz chyba z Fortnite'a robi, czy coś takiego, nie wiem. Pana już jego oczywiście kojarzę, więc zaznaczę pana Yoshiego i proszę bardzo, jeden głos ma pan Yoshi, czyli mój głos. Widzisz, Yoshi, to jest moja łapeczka w górę dla ciebie. <laughs> Jaką snajperkę wolisz? Ciężka snajperka, sztucer, szybka, zwykła snajperka. Hmm. Sztucer. Ten sztucer jest tak dla mnie niewygodny, no bo nie ma tej lunety, prawda? No nie wiem, zza pleców strzelać ze snajperki to tak trochę dziwnie nawet, no bo niby mamy tutaj sztucera, ale to powinien być F P S. Dlatego to, to, to jest takie moje zdanie, że na przykład ta, ten sztucer nie powinien być, że strzelacie z dużym zoomem, ale tak czy siak zza pleców kamera jest, tylko się przełącza na F P P i macie oczy, tak, macie tutaj kamerę, macie w oczach kamerę, wiadomo, no w snajperkach macie w lunetach spoko, standardowo, ale sztucer ma źle ustawioną kamerę, jak dla mnie. Yy, więc wybiorę snajperkę zwykłą, ponieważ najczęściej nią grałem i naprawdę fajne kille mi się tą snajperką czasami robiło, serio. Takie szoty, że wow, wow, wow. <laughs> Snajperką zwykłą mi się naprawdę super gra. Co byś wybrał? tysiąc V-dolców czy dwadzieścia skinów najrzadszych z Fortnite? O kurde. Wiecie co, w sumie nigdy też... I teraz takie pytanie matematyczne do was. Ile możemy kupić skinów legendarnych za dziesięć tysięcy V-dolców? Wy sobie odpowiedzcie na to pytanie, a ja zaznaczę, że raczej będę chciał dziesięć tysięcy. Wiecie dlaczego? Z tego względu, że skiny tak czy siak dostajemy skiny. No ja wiadomo, ja, wie, ja wiem, to są najrzadsze, ale ja w sumie nawet nie patrzę, czy to, czy to są rzadsze, rzadkie skiny, czy nie.
A skiny, dostajemy skiny darmowe, jak bijemy ten level, prawda, te, te, te karnety i tak dalej. A no V-dolce też dostajemy za daily, więc zaznaczyłem właśnie dziesięć tysięcy V-dolców, to możemy sobie kupić jakieś kilofy, możemy sobie kupić coś innego, właśnie skiny i tak dalej. Jaką lokację wolisz? Słone strzechy? Karkołomne kino. No, tutaj troszeczkę to jest tak napisane, no bo ja nie kojarzę polskich nazw i na przykład nie, no wiem, że kino to kino, tak? No kino, no to jestem na kinie. Ale słone strzechy naprawdę nie wiem, co to jest. <laughs> Serio, nie wiem, co to są słone strzechy. E, więc zaznaczę kino, bo dosyć często tam lądowałem. Słone strzechy może bym zaznaczył wtedy, kiedy bym wiedział, jaka to jest nazwa po angielsku, bo właśnie, właśnie o to mi chodzi, że nie wiem, co to jest za... nie wiem, jaka jest nazwa tego angielska, ale powiem wam, że karkołomne kino. No i jesteśmy tak czy siak w większości. Lecimy dalej. Okej, czyli to wszystko. Aha, no to... No, no i w sumie tyle. <laughs> Więc dajcie łapkę w górę, wysyłajcie mi kolejne quizy. Ja oczywiście postaram się nagrać wszystkie od was, czy jak wolicie, co byś wolał. Więc dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!